Bliżej, Maja, podejdź. Chodź tu, Maja. Leci, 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 leci. Gdzie stajesz? Maja, na mnie leci. Mocniej dmuchaj albo bliżej podejdź. Maja, usiądź sobie.
Dobra.
No. Chodź, Emilka, tutaj. Emilia. Mila, chodź tu.
Dobra, dobra.
Emilka. No co mi będziesz robić bańki? Emilka, zobacz tutaj. Tu, Emilka, tu jest Maja.
I tu są bańki.
O, już ją bańki nie interesują. Emilka! A Koko, powiedz papa.
No zobacz.
Papa. A zrób rączką papa. Papa, pa, rączką. Mama, papa. Mamie robisz papa? Sama wstajesz? O. Co to było? Co to było?